Witam, witam. <clears throat> Dzisiaj jesteśmy przy Galerii Warmińskiej. Niedaleko Galerii Warmińskiej. To jest taki zwany skrót w Olsztynie. Jak z Nagórek chcesz iść do Galerii Warmińskiej, omijając główne te ulice, drogi, to przez podwórka w tamtym kierunku, gdzie ten dzieciak idzie. Tam są takie schody. Można sobie iść tymi schodami na górę i tam wziąć ten, przejść podwórkami, jesteś na górkach. No i tak o, idę koło szkoły. Szkoły 25. Podstawowa szkoła 25. Z liceum ogólnokształcącym numer 4, 3 w Olsztynie chyba, czy tam 4 czy 25. Kogo wie? Przede mną Galeria Warmińska. Jak sami widzicie. W środku Galerii Warmińskiej są sklepy, pasaże, masaże, tupofarze. Tu jest jedno przedszkole, numer 23, miejskie w Olsztynie. To jest szkoła 25. Zespół szkół ogólnokształcących numer 3 w Olsztynie. No to czyli liceum i gimnazjum i podstawówka. To kto lubi, ten lubi. A ja idę w stronę galerii. Tak jest. W stronę galerii idziemy sobie. Tak jest. Ładna pogoda, spacerek. Atrapa samolotu. Jakby ktoś tam chciał się kiedyś wybrać do atrapy samolotu, Boeinga. Proszę bardzo. Dla dzieciaków zrobili w przedszkolu. Można iść na lotnika. Chociaż u nas szkół lotniczych nie ma w Olsztynie, ale jest studium policealne przygotowawcze do studia lotniskowskich, coś takiego. A tam są tramwaje. Podjeżdża 111. Zajebiście. Wchodzimy, jedziemy.